Yo, przemierzam miasto na gumowych podeszwach. Czarna 6-5, boomboxa niosę w rękach. Miasto w dźwiękach topię, szarość wykopię za drzwi. Na każdej latarni wiszą ci bez wyobraźni. Niewyraźni, transparentni jak zjawy.
Hej, cześć, siemano wam wszystkim ludzie, z tej strony HIPHOPGAMEPL, a dzisiaj gramy w Need for Speed World, tak jest.
Kilka tysięcy poltergeistów na ulicach Wawy. Nuty jak Pac-Man łapią potwory głucho w faktach. Na Wiertniczej wyleciał Mike Pułapka.
Co my dzisiaj robimy?
Na dachu auta B-boy Skank robi łapy. Dany drums gra funk, głośniki wystawiam na dachy.
Nie wiem, może z tego zrobię serię, może nie, raczej nie, bo mam tylko 12 klatek, więc hej, o wyścigach się przydaje więcej.
To rap punch za punch, to wysokie pułapy. Choć to nie hajs za gram, tu też wpadasz w tarapaty.
Ale dzisiaj robimy Treasure Hunt, tak jest, bo mi się nudzi dosłownie.
Dziś to ekstremalny dżem, miasto w gruzach. Klucze, kontrolę dziś przejęła subkultura. Cała reszta śpi i rano będzie w szoku.
W sensie nie, to jest taki specjal, ponieważ mam 2 tygodnie wolnego w tej chwili, więc trochę ponagrywam.
Miasto niby to samo, lecz skąd tu tyle koloru? To dżem.
Nie wiem czemu, ale nie chciał mi się dźwięk z gry nagrywać w ogóle, więc chciałem to zastąpić swoją muzyką, ale dobra.
Na dżem mam zaproszenia. Ile? Kilka sztuk, bo scena się zmienia. To selekcja pustych głów, głupek na plecach leży, a ciągle wierzy, że gra.
Jedziemy. Jeżeli nikt nie gra w Need for Speed Worlda, to się o was martwię, bo to fajna gra.
Ej raperzy, kto jest teraz świeży z WWA? Ja, bo rynek teraz mierzy inną już miarą.
To Treasure Hunt to jest tak, że jeździcie, macie na mapie takie małe kryształki, jak widzicie, na minimapie mojej.
I żeby przeżyć głośny krzyk, to dziś za mało. Mam dość tych rycerzy, dziś energia i styl, bo MC to ten, co bez rąk umie dać ci w ryj.
I jeździcie i musicie je zbieracie je i za zbieranie ich dostajecie nagrody.
Kim z WWA, tu masz taki zwyczaj, jeśli ktoś do ciebie coś ma, to szybko go rozliczaj. Dziś za późno, ta lawina już ruszyła, sezonowcy pop gwiazdki radzę mocno się trzymać.
I im dłużej zbieracie, tym lepsze nagrody dostajecie, w sensie 1 dzień, 2 dni.
Dobrze nastawiony silnik pracuje, dobrze nauczony student propsuje, a ten wirus był w powietrzu, hybryd i alfy w naszym sercu.
Ja na razie jestem na jednodniowym score streaku. Tak to nazywają właściwie streakiem, oni to nazywają, więc
Generacja lirycznych morderców.
fajna silva. <laughs> Ale dobra, jedziemy pozbierać. No nie, no znowu u góry będą. A nie, jeden jest to dobra.
Yo. Palę majki, a dzisiaj palę banał i sztampę. Świat śpi, pod poduszkę pakuję mu niespodziankę.
Się boję, że drugi będzie u góry.
Przez osiedla niesie lampę, bez miłosierdzia, dzień rozliczenia z szajsem.
Tam jest taki wjazd na górę, więc...
To wersy, rymy, zwrotki i słowa, to zapiski z wielu nocy i dopiero edytorial.
Ale stąd go nie widzę, o to chodzi.
1000 nocy jedna, 1000 słów z osiedla, by zjednać formę z treścią, by doszły do sedna.
Nie, jest na dole, spoko. Kurczę, głupi murek.
Spraw jest tyle, misja jest jedna, elita myśli pokolenie, rap na piedestał to dżem.
Jutro też sobie powinienem nagrać.
Ty spieprzaj, tandetny burku, dwukrotnie całkowicie wymiatam na tym podwórku, mam moc.
Albo powinienem móc nagrać.
Rapowy zakład oczyszczania, wiele słów w postaci mioteł, lecę na nich przez Europę.
Treasure Hunt, chociaż będę jechał innym autem, bo teraz jadę moim Dodge'em Challengerem
Troski na potem, mam moc i cholerną ochotę, 16 wersów, banał rozpierdala.
Super B. Właśnie. Więc jutro będę może jechał Suprą, Toyotą Suprą, którą jakiś cudem dostałem jako prezent. Nie wiem czemu. Ale chyba są w tych samych miejscach co wczoraj, no bo wczoraj też tędy jechałem.
Żeby zdobyć tego treasure hunta. Nie widzicie? Jest tak, że one są poustawione niedaleko siebie, a później już klops musisz jechać dalej i szukać. Mam na razie 6, no. Więc będziemy jeździć, póki nie znajdziemy. Najwyżej to wytnę. O, tam jest jeden, widzicie? Na minimapie jest taki jakby paseczek zielony, który pokaże nam, gdzie może być najbliższy diament albo treasure. Jak wy to chcecie nazywać. Sorry, sorry, musieliśmy się rozjechać. Autko. Tamto nie się wrócimy spokojnie, ludzie.
Nad miastem u nas znów jara się Sumarum suma, tuma rodzi się tu nas.
8.
Zgliszczach wszystko warunki trudne, polski artysto. Im dalej na wschód Europy, tym gwiazdy mniej błyszczą.
9. Wracamy się po 10, bo zostanie nam 5 do znalezienia. No to nie jest właściwie takie strasznie długie i o to chodziło. Chciałem sobie po prostu nagrać coś za Need for Speeda, żeby było. Bo World of Tanks nie chciało się przesłać, bo za długo trwało, no przepraszam.
Przygotujmy się do walki, cała Polska, flagi na maszty, na broń majki,
Dobra, jedziemy. I czemu nie nagrałem wyścigu? No ponieważ, jak widzicie, klatki mnie stresują strasznie. Tak. To po pierwsze. Po drugie, przy wyścigach, przynajmniej ja potrzebuję strasznej koncentracji, więc ja bym po prostu nic nie mówił. Chyba że wam nie przeszkadza brak komentarza, no to wtedy jest spoko, mogę wam coś nagrać, nie? Zawsze lepsze to niż nic, nie? No ale szukamy dalej, zostało nam 5 do znalezienia. Gin. <laughs> Dobra. Właśnie to jest tak, że mogą być i w środku tego, gdzie jest to zielone pole na tej mapie. Widzicie takie zielone obręcze, nie? To może być na obrębach albo w samym środku i to jest strasznie wkurzające, bo można jeździć albo 15, albo nawet godzinę, żeby je tylko znaleźć. Dobra, tu już ich nie będzie. Zawracamy, o. Jeżeli chcecie wiedzieć, jaka to mapa, no to ja już wam mówię. To jest mapa Która była w starym Need for Speedzie Most Wanted. Dokładnie ta sama mapka. Chyba. Mi się tak wydaje, ale powinna być ta sama. Proszę, i znowu zawracamy. I ona była też w Carbonie na PSP. Była ta sama mapa. Wiem, bo mam obydwie gry właściwie. Mam też Undergrounda i tak dalej na PS2. Dobra, tu sobie pojeździmy, powinniśmy coś znaleźć. O, jest. Widać już na minimapie, to dobry znak. Ta, trochę się poobijamy, ale spoko. Auto przeżyje.
Moje stilo to kilo, purple haze'a za darmochę. Jak wilk bilon, żyć chwilą, mieć tego radochę.
Patrzcie. Aha, spudłował.
Poproszę ten mikrofon, bo kurwa dziwnie wychodzi.
Baran.
Za dźwięki na te dźwięki, za miękki, by móc wchodzić.
Myślał, że mnie wyprzedzi.
Jestem głodny z natury, ale fałsz mi się przeja, ty bardziej niebieski niż dresiwo Pikeja.
No bo tutaj jest tak, że samochody innych graczy my nie możemy walnąć.
Ja cena jutrzenki, ty cena jutrzenki mam.
Możemy przeniknąć przez nie.
Miejsce na niebie, a ty naklepiesz szczęki.
Właściwie wam pokażę, jeżeli będę mógł.
Blau, najbardziej pierdolnięte flow świata.
Nie, dobra, nie mogę tamten.
Rata, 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 tata. Wow, mój rap mocniejszy niż ayahuasca.
Ale
Jak słyszę taki beat, to ale faska z pazurem kuguara, co rozrywa tętnicę.
rozkmina jest taka, że nie możecie uderzyć w samochód innego gracza.
Nie gadam o ulicach, ja odwiedzam ulicę.
Możecie ewentualnie przez niego przeniknąć i nic im nie zrobicie, więc...
Ha, tyle na temat uzupełni braki nara. Ode mnie wara, nie ta skala, łaki wypierdalać.
I nawet na takie rzeczy nie reagują, jak tu mamy to wielkie koło, nie? Ja sobie rozwalę i tylko ja teraz będę przez to miał problemy. A inni mogą przejechać.
Jestem jak rozpędzony toro na korridzie, kurwa nie próbuj mnie zatrzymywać, nie otrzymasz bubla.
Szkoda właśnie, że nie można, wiecie, innym graczom zablokować drogi, bo was wkurzają.
Dziki masakrator, gaszę jednym wersem, blanta spalę, idę dalej, wciąż rozdaję wersy.
Dobra, zobaczmy, gdzie jeszcze możemy pojechać.
A wy narzekacze, zaklinacze, nie farta. Bo mic, bo hajs, bo komp, bo karta.
Na torze golfowym nie będzie, więc...
Pajace z dobrych domów udają, że mają street life. Nie skumam systemu, samemu wymyślona ksywka.
Tak, chyba ten... Nie, w drugą stronę chciałem jechać.
Techniczne przedszkolaki, łaki bez wyczucia rytmu. Na scenie wydygani, wyjebani jak rytmus.
Chciałem tędy, no.
Bo co innego strach, co innego koncentracja. Pozdrawiam tych, co z wiary dają ciary na maksa. A zapadane tempo, zamykają gębą, bo z tą werwą mogą grać. Zawodowy splendor, momento jeszcze będą konie kraść.
Dobra. O, widzicie.
Sprawdź i przewin uzupełni braki nara.
Nie, to jest... Ja myślałem, że to ten.
Ode mnie wara, nie ta skala, łaki wypierdalać.
Był samochód innego gracza, no bo tak stał krzywo.
Ty jesteś raperem, tak? No dobra, spoko, nagramy coś człowieku na bank, coś nagramy, no tak, podeślij jakiś bicik, kurwa, to się zmierzymy, człowieku.
Dobra. Jedziemy z powrotem. O, widzicie? I przenikłem. I o to mi chodziło. Albo wczoraj się bawiłem na tym, że przejechałem i obydwie zrzuciłem i później jakieś Gallardo przejechało przez obydwie. Takie bramki.
Ale nie mają tego w sobie, tego co my.
Nie wiem. Serio nie wiem, zostały nam może, nie wiem, 3 diamenty do znalezienia. Się zarabia nie tak ciągło, nie?
Będę batlował z połową świata i wyjdę sam przeciw wam, jebany psychopata.
<clears throat>
Wymiatam jak Pimp C po 115 syropach. Łapię high po synkopach, a twój syn kopa. Europa nie jest gotowa na tsunami moich słów. Chłopaki z waszej paczki, tylko czapki z głów. Słychać, armatnie działa.
No. Tara, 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 tara. Powinni zrobić, że ten obrzech. No to miejsce poszukiwań jest też wymyślone na tej małej mapce, bo tak to musicie bez przerwy włączać sobie wielką mapę, żeby tylko wiedzieć, czy wyjeżdżacie za pola poszukiwań. Nie wiem, dobra, poszukajmy na tym polu golfowym. Nie ma to jak Need for Speed. <laughs>
Jestem wariat, sama o tym wiesz, nie uciekam od
Drzewo. Ale przynajmniej widzę kolejny diament, a przynajmniej na radarze mi pokazuje, że tam jest kolejny diament, więc... Potem nam zostanie ile... O, widzicie? Przejechał przeze mnie. Chyba że wam się zbagowało i nie widzieliście. Wtedy nie moja wina. Jeszcze 2 diamenty. Jest, widzę obydwa, tak jest. No więc za sekundkę skończymy sobie.
Bo ciągle gramy o to sami, naszą przyszłość kierujemy, chodząc różnymi drogami, bo nie ma co mówić zbytnio dużo, kiedy wbijesz level wyżej, hejty zawsze się puszą. Sama wiesz, przecież ja jestem wariat, nie
O, widzicie? Treasure Hunt completed. Dzień drugi. Zobaczycie jeszcze dzień trzeci przynajmniej. Street Tires, jej. Fajnie. O, widzicie? Dzień trzeci, zobaczymy razem. Dzień czwarty i dzień piąty, nie wiem, zobaczę. No. Za to się też dostaje expa i kasę, więc to mi pasi. No to dobra, dziękuję wszystkim za oglądanie, mam nadzieję, że się podobało. My widzimy się w następnych odcinkach moich różnych serii, które mam na kanale. No to tyle. Na razie, cześć.
Musisz mówić sobie, że jesteś maestro, a ci pojebani ludzie są tylko twoją orkiestrą. Jestem wariat, sama o tym wiesz, nie uciekam od problemów, póki co zjadam je. Jestem wariat, ciągle niesie mnie to studio, to koncert, nagrywki ciągle w grze. Jestem wariat, sama o tym wiesz, nie uciekam od problemów, póki co zjadam je. Jestem wariat.